Misja specjalna w RMF FM. Nasz drogi Smolenkow. Jak Amerykanie zgubili wtyczkę z Kremla.
Był najdłużej działającym i najwartościowszym agentem Centralnej Agencji Wywiadowczej. Nadano mu pseudonim Kardynał.
Meldunki kardynała opatrzone były adnotacją.
Informacja wywiadowcza o specjalnym znaczeniu.
W całym rządzie amerykańskim tylko 6 osób miało prawo wglądu do materiałów otrzymywanych od kardynała.
Tak Tom Clancy opisał fikcyjną postać nigdy nieistniejącego szpiega CIA w Moskwie.
Tymczasem 6 lat temu, w pierwszej połowie 2017 roku, kilka niefortunnych przypadków doprowadziło do ujawnienia jednej z najbardziej strzeżonych tajemnic CIA.
Amerykanie rzeczywiście mieli szpiega w Moskwie.
Najpierw w amerykańskich mediach pojawiły się informacje o ingerencji rosyjskich tajnych służb w wybory prezydenckie.
Ponieważ były to bardziej spekulacje niż rzetelnie zebrane fakty, całą tę kwestię traktowano jak sensację z pogranicza political fiction.
Niewielu chciało w nią uwierzyć.
Ktoś jednak postanowił przyjrzeć się bliżej tej sensacji. Okazało się, że coś jest na rzeczy.
Co dokładnie? Na to pytanie starał się znaleźć odpowiedź prokurator Robert Mueller. Prokurator przygotował akt oskarżenia i rozpoczął się proces. Lecz zanim cokolwiek ustalono, znów odezwała się czwarta władza.
W mediach pojawiły się informacje o pewnym agencie CIA w Moskwie, który rzekomo miał dostarczać dowody na mieszanie się Rosjan w amerykańskie wybory.
Kim był agent? Tego nie ujawniono.
Dziennikarzy bardziej interesowało to, co miał do przekazania, a szpieg donosił, że to Putin zaaprobował i nadzorował tę operację.
Jaki miał cel?
Chciał zaszkodzić kandydaturze Hillary Clinton z Partii Demokratów i pomóc Donaldowi Trumpowi.
Do podobnych, acz popartych dowodami wniosków doszedł prokurator Robert Mueller.
Według raportu końcowego Muellera rosyjska ingerencja przybrała dwie formy. Po pierwsze, GRU włamało się na serwery Komitetu Narodowego Demokratów, a jakiś czas później WikiLeaks opublikowało informacje szkodliwe dla Hillary Clinton.
Po drugie, rozpoczął się tak zwany trolling w mediach społecznościowych, który prokurator Mueller powiązał ze znanym współpracownikiem Putina, Jewgenijem Prigożynem.
Tym od grupy Wagnera.
Po tych oficjalnych rewelacjach znów przyszła kolej na dziennikarzy.
W mediach pojawiło się nazwisko szpiega, którego raporty sprokurowały aferę wyborczą. Prawdopodobnie był to niejaki Oleg Borysowicz Smolenkow.
Smolenkow urodził się w 1969 roku, zatem w interesującym nas czasie miał 48 lat.
Na stronie internetowej Departamentu Stanu USA napisano, że do 2008 roku był rosyjskim dyplomatą.
Pełnił kolejne obowiązki: sekretarza, pierwszego sekretarza ambasady, ale według innych źródeł najprawdopodobniej był tylko asystentem ambasadora Jurija Uszakowa.
I wreszcie konsula. Zajmował się nie tyle pracą polityczną i dyplomatyczną, co wykonywaniem dorywczych zadań gońca.
Został zwerbowany przez FBI lub CIA już w połowie 2000 roku, kiedy był jeszcze podrzędnym pracownikiem.
Z komentarzy jego współpracowników wynika, że Smolenkow prawdopodobnie zgodził się na współpracę z wywiadem Stanów Zjednoczonych dla pieniędzy.
Ale dlaczego CIA zatrudniło tak mało wartościowego ze swojej perspektywy człowieka?
Ponieważ była to inwestycja, która miała zaprocentować po latach.
Historia zwerbowania Olega Smolenkowa może być pokazywana jako klasyczny Wielkim sukcesem każdej służby wywiadowczej jest nie tyle zwerbowanie młodego pracownika zagranicznej ambasady, ile umożliwienie mu awansu pod okiem wpływowego urzędnika państwowego.
Tak było właśnie ze Smolenkowem, który pracował u boku ambasadora Jurija Uszakowa.
W takich sytuacjach najlepiej, jeśli agent nie jest wyższym urzędnikiem.
Wyżsi urzędnicy są bardzo uważnie monitorowani przez kontrwywiad, co bardzo utrudnia zorganizowanie potajemnego kontaktu z nimi.
Potrzebny jest niebudzący podejrzeń pośrednik.
Tę rolę miał spełnić Smolenkow.
W 2012 roku widzimy go już w Moskwie.
Wówczas kariera Smolenkowa nabrała tempa. Cały czas trzymał się Uszakowa, który najpierw został zastępcą szefa rządu, a następnie doradcą prezydenta do spraw międzynarodowych.
Smolenkow pełnił funkcję osobistego asystenta Uszakowa, wykonując raczej zadania techniczne niż merytoryczne.
Jednocześnie miał dostęp do ściśle tajnych dokumentów.
Oczywiście amerykańscy opiekunowie Smolenkowa byli najbardziej zainteresowani jego bliskością z Uszakowem, powiernikiem Putina.
To czyniło go szczególnie cennym źródłem.
W tym miejscu pojawia się jednak pytanie.
Czy Smolenkow mógł uzyskać dostęp do informacji, które jednoznacznie dowodzą nie tylko ingerencji Rosji w wybory w USA, ale także tego, że akcją osobiście kierował Władimir Putin?
Według opinii zachodniej prasy na pewno nie byłoby to możliwe w ramach jego oficjalnej funkcji.
Jest również mało prawdopodobne, aby Uszakow miał dostęp do takich informacji.
Trudno sobie wyobrazić, aby Putin osobiście brał udział w podejmowaniu decyzji o przeprowadzaniu takich operacji.
A jeszcze bardziej nieprawdopodobne, aby takie decyzje zostały udokumentowane jako, powiedzmy, tajne rozkazy prezydenckie.
Dlaczego?
Ponieważ żaden wywiad rosyjski nie potrzebuje zgody prezydenta, aby włamać się na zagraniczne serwery rządowe.
Robienie takich rzeczy jest ich codziennym obowiązkiem.
Tylko gdyby Władimir Putin miał poważne obawy co do ewentualnych szkód, jakie taka operacja może wyrządzić interesom Rosji i stosunkom z USA, mógłby osobiście i najogólniej, nie ujawniając żadnych szczegółów, zasięgnąć opinii swojego głównego doradcy.
Czyli w tym wypadku Uszakowa.
Jest jednak małe prawdopodobieństwo, że Putin poczuł potrzebę takich konsultacji.
On często decyduje sam.
Jeszcze trudniej wyobrazić sobie, by bardzo doświadczony i ostrożny Uszakow podzielił się takimi informacjami ze swoim osobistym asystentem Smolenkowem.
A zatem, czy rzeczywiście Smolenkow ostrzegał Amerykanów?
Na to pytanie na razie nie znamy oficjalnej odpowiedzi.
Dlatego pojawiły się domysły dziennikarzy znających specyfikę szpiegowskiego fachu.
A może Smolenkow czytał informacje o rosyjskiej ingerencji w wybory w amerykańskiej prasie, po czym skojarzył to z jakimiś komentarzami swojego szefa Uszakowa, no i na tej mizernej podstawie zbudował swoją opinię.
Opinia oczywiście była jednoznaczna. Rosyjski wywiad miesza się w wasze wybory prezydenckie.
Wyglądało na to, że Smolenkow przekazał CIA szereg nieprecyzyjnych informacji, których Amerykanie nie mogli zweryfikować.
A jednak te informacje pokrywały się, czy wręcz potwierdzały hipotezy przygotowane przez analityków CIA.
Dziennikarze CNN wykorzystali okazję i na podstawie informacji uzyskanych ze swoich zaufanych źródeł ogłosili.
Szpieg miał dostęp do Putina i mógł nawet dostarczyć zdjęcia dokumentów z biurka rosyjskiego prezydenta.
A New York Times dodał do tego ciąg dalszy.
Informator według osób zaznajomionych ze sprawą znajdował się poza najbliższym kręgiem Putina, ale widywał się z nim regularnie i miał dostęp do decyzji podejmowanych na Kremlu.
Na co rzeczniczka prasowa Białego Domu Stephanie Grisham powiedziała:
Reportaż CNN jest nie tylko błędny, ale może też narazić agenta na niebezpieczeństwo.
Ale jak miało się wkrótce okazać, nie tylko media narażały bezpieczeństwo agenta.
CIA była zaniepokojona nieostrożnym obchodzeniem się prezydenta Donalda Trumpa z tajnymi informacjami.
Obawy te narastały po spotkaniu w gabinecie owalnym prezydenta Trumpa z ambasadorem Rosji w USA Siergiejem Kislakiem i rosyjskim ministrem spraw zagranicznych Siergiejem Ławrowem.
Panowie omawiali ściśle tajne informacje udostępnione Amerykanom przez Mossad.
Informacje dotyczyły ISIS w Syrii.
Natomiast kilka tygodni później, w lipcu 2017 roku, Trump spotkał się prywatnie z prezydentem Rosji Władimirem Putinem na szczycie G20 w Hamburgu.
O czym rozmawiali?
Tego zapewne nigdy się nie dowiemy.
Trump na ten temat milczy, a żeby tajemnica rozmów nie wyszła na jaw, skonfiskował notatki tłumacza.
To była nietypowa sytuacja.
Nic więc dziwnego, że takie kroki wzbudziły zaniepokojenie w CIA.
Znów pojawiły się opinie, że prezydent mógł niewłaściwie omówić tajne informacje wywiadowcze z Rosją.
A mówiąc wprost, przekazał Rosjanom tajne bądź poufne informacje.
Mike Pompeo, dyrektor CIA, ostrzegał prezydenta i polityków z prezydenckiego otoczenia, aby zbyt często nie poruszali kwestii wywiadowczych w szerokim gronie osób niedopuszczonych do tajemnic rządowych. Szczególnie niepokoją mnie zbyt częste rozmowy o naszym tajnym źródle. Nazwijmy go umownie Aset Atut.
Szpieg, którego Pompeo nazwał pseudonimem Atut, to oczywiście Oleg Smolenkow.
Czy rzeczywiście był to aż tak ważny szpieg?
Skoro dostarczał CIA w Langley cennych informacji przez ponad dekadę, to raczej tak.
Jego raporty były do tego stopnia ważne, że wysyłano je bezpośrednio do prezydenta.
Według byłego wyższego urzędnika wywiadu już pod koniec prezydentury Baracka Obamy CIA obawiała się o jego bezpieczeństwo.
Nic jednak w tej kwestii nie robiono, dopóki gadulstwo Trumpa nie wydało się decydentom z Langley niebezpieczne.
Ale w tym wypadku nie tylko Trump zawinił.
Swoje trzy grosze dołożyli również dziennikarze.
Źródła, na które powołał się New York Times, twierdziły, że to nie gadulstwo Trumpa było powodem wycofania szpiega, lecz spekulacje w amerykańskich mediach.
I ta teoria wydaje się również prawdopodobna.
W telewizji, prasie i internecie pojawiły się przecieki, dzięki którym rosyjski kontrwywiad mógł zidentyfikować szpiega na Kremlu.
Trzeba było go ewakuować, zanim Rosjanie zorientują się, że mają kreta.
Rosjanie tymczasem nic nie przeczuwali i w zasadzie nie można się temu dziwić.
Znalezienie takiego kreta jest praktycznie niemożliwe.
Potrzebny jest impuls, informacja własnego szpiega zakamuflowanego gdzieś w wewnętrznej strukturze wrogiej agencji wywiadu.
Ale nikogo takiego Rosjanie nie mieli.
Dlatego Smolenkow, poinformowany przez swoich opiekunów z CIA o niebezpieczeństwie dekonspiracji, poprosił o urlop, po czym wykupił wczasy dla całej rodziny w Czarnogórze.
Oleg Smolenkow, jego żona Antonina i trójka dzieci wyjechali 14 czerwca 2017 roku.
Co działo się dalej? Dokładnie nie wiadomo.
Ale na podstawie podobnych operacji możemy się domyślać, jak przebiegała ta ewakuacja.
Kilka dni wcześniej ambasada Stanów Zjednoczonych w stolicy Czarnogóry Podgoricy otrzymała informację, że w połowie czerwca zjawi się u nich człowiek i poda umówione Hasło.
Mają się nim zaopiekować.
Co dokładnie znaczyło to zaopiekować, dowiedział się Smolenkow, kiedy według instrukcji pojawił się w ambasadzie i podał hasło.
Rodziną Smolenkowów zajął się miejscowy rezydent CIA.
Znalazł się samochód i fałszywe paszporty.
A może nie były one potrzebne?
Może rodzina Smolenkowów wsiadła do samochodu korpusu dyplomatycznego i bez żadnych kontroli przekroczyła granicę Czarnogóry.
Pojechali do Kosowa.
W pobliżu miasta Uroszewacz skręcili do amerykańskiej bazy KFOR Camp Bondsteel.
Tu już byli bezpieczni.
Wystarczyło tylko wsiąść do samolotu i odlecieć do Stanów Zjednoczonych.
Kiedy zaczęło ich szukać SWR?
SWR, Służba Wywiadu Zagranicznego, zainteresowała się Smolenkowem, kiedy nie wrócił z wakacji.
Natychmiast rozpoczęto poszukiwania.
W pierwszej kolejności sprawdzono, czy Smolenkow nie zginął w jakimś wypadku.
Okazało się, że czarnogórska policja wykluczyła taką możliwość. Wtedy w SWR musiało zapalić się ostrzegawcze światło.
Smolenkow, urzędnik z Kremla, zaginął.
A zaraz potem pojawiła się hipoteza.
Najpewniej uciekł. Prawdopodobne kierunki to Wielka Brytania lub Stany Zjednoczone.
Resztą zajęło się FSB, Federalna Służba Bezpieczeństwa, czyli rosyjski kontrwywiad.
Oficerom z FSB zajęło niewiele czasu ustalenie nowego miejsca pobytu rodziny Smolenkowów.
W pewnym sensie powiedział im o tym sam Smolenkow.
Po prostu FSB przechwyciła rozmowy telefoniczne między szpiegiem a jego bliskimi w Rosji.
Śledczy z FSB dobrze wiedzieli, co zrobił Smolenkow.
Wiedzieli również, gdzie się znajduje, a jednak nie postawiono go przed sądem.
Nie próbowano nawet go porwać lub w jakikolwiek sposób sprowadzić do Rosji z powrotem.
Dlaczego?
Ponieważ podczas procesu wyszłyby na jaw poufne informacje, a to zapewne zaszkodziłoby najwyższym rosyjskim urzędnikom.
Mógł więc sobie Smolenkow spokojnie żyć w Stanach Zjednoczonych.
Jak ustalili dziennikarze rosyjskiej gazety Kommersant, 5 czerwca 2018 roku Smolenkow kupił duży dom o wartości 925 tysięcy dolarów.
Dom stał na przedmieściach Waszyngtonu.
Wokół kręciła się ochrona, prawdopodobnie z FBI.
A jednak mimo tej ochrony wydaje się dziwne, że Smolenkow przynajmniej przez kilka lat po ewakuacji używał swojego prawdziwego nazwiska.
Tymczasem program ochrony świadków CIA zwykle nadaje takim osobom nową tożsamość.
Czy w takim razie ktoś popełnił błąd?
A może był to fałszywy trop?
FBI kupiło dom na nazwisko Smolenkowa, aby sprawdzić reakcję Rosjan.
A Oleg Smolenkow z żoną Antoniną i trójką dzieci zaszył się gdzieś na ogromnej przestrzeni między dwoma oceanami.
W tej okraszonej znakami zapytania historii jedno jest pewne.
Stany Zjednoczone straciły cennego szpiega na Kremlu i to praktycznie w przededniu nowej zimnej wojny.
Jak przekonywał anonimowy oficer CIA.
Zastąpienie Smolenkowa będzie trudne, żeby nie powiedzieć niemożliwe, a na pewno nie nastąpi to z dnia na dzień.
Misja specjalna w RMF FM. Na tropie największych tajemnic historii.